Dzień dobry, szalom, a ja witam wszystkich bardzo serdecznie. Oczywiście jestem znajomy Zajączka, nie mylić z tym przebrzydłym znajomym królika. To jest Europa Universalis 4 na modyfikacji Ogniem i Mieczem, kampania Zakonu Krzyżackiego Przemku w górze i soczystym komentarzu, ponieważ seria powoli się rozkręca, tu za rogiem DLC i pytanie, ile się uda zrobić? Ile się uda zrobić? To plan był taki, żeby stworzyć i odbić Ziemię Świętą piękną naszym zakonem krzyżackim, machnąć krucjatem. Ale nie wiem, uda mi się nakręcić. Spróbuję jak najwięcej odcinków wykręcić przed DLC-kiem. Może się uda. Może się uda, bo DLC jest już dosłownie za rogiem. No, gdyby nie Osman i Mameluk, to myślę, żebyśmy to szybko wbili do Ziemi Świętej. Jak to może troszeczkę to potrwać. Także zobaczymy, co da się zrobić. Natomiast Zajączek bierze się do roboty, żeby szerzyć DEUS VULT! Tak patrzę, że możemy troszeczkę pieniążków wyciągnąć. Gdzieś możemy sobie wziąć 5 tanich pożyczek, możemy trochę ziemi sprzedać. Co prawda spadnie poniżej 30% Crownlandsów, ale 2000 dukacików piechotą nie chodzi, dzięki czemu możemy... Zamieniamy wiele rzeczy do budowy, tak chciałem <laughs> zaznaczyć. Ej, myślałem, że to jest więcej. Ale manufakturki możemy pobudować. O, tak, manufaktureczki. No, troszeczkę manufaktureczek pobudowanych. Ale ekonomicznie szlenie. Więc prawda, teraz trzeba będzie spłacić te pożyczki, ale to myślę, że Moskwa nam je spłaci. Lokalna pruska szlachta, dodajmy stara, zgniła, lokalna pruska szlachta, która jeszcze się nie teutonic orderowała, że tak ładnie powiem. Jest zaniepokojona tym, że nasza armia jest de facto zawodowa, gdyż mamy piękny przywilej odnośnie Order Banners, czyli zawodowej krzyżackiej armii i oni chcą się zbuntować z racji tego. Oni tutaj nam chcą zrobić jawne powstanie, albo minus 5 dyscyplinki. Nie, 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 Zając nie będzie żaden zakonnikom tracił. Aha! Aha, zaczyna się herezja w here, a to oznacza, że mamy nowe ziemię do nawracania. Już mi się podoba, już mi się podoba. Piękne Casus Belli będzie leciało. Piękne Casus będzie leciało. Podoba mi się, bardzo mi się podoba. Dobra, dawajcie. Jep, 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 do tej szlachty przebrzydłej. Dobra, dziękuję. Ej, powiem wam, że jest okazja, aby zrobić piękną, lorową, historyczną wojnę. Znaczy wiem, znaczy historyczną. Mówiłem wam, że będziemy się fokusować na tym, aby jak najszybciej dostać się do Ziemi Świętej, bo DLC i Paradox nam sabotuje serię, jak to zwykle. Ale no, wyobraźcie sobie to, zakon krzyżacki rusza, aby wyzwolić ziemię swojego, przypominam, swojej kijowskiej marchi, która również jest pięknym monastic orderem, <laughs> katolickim monastic orderem. Przy pomocy będziemy walczyć Czechów oczywiście, naszych kochanych. Tych bandytów, Litwinów będą bronić Polacy oraz Rosjanie, jak to zwykle. Wargolem niech będzie Kijów. No i DEUS VULT, DEUS VULT, palmy dalej. Piękna koalicja, Jezus, tylko piękne wojny w tym, lorowe, takie historyczne aż do spisania. Pięknie. Ja, DEUS VULT, muhahaha. O, bardzo dobre, bardzo dobre. Roczny Papal Influence plus 2. Mam nadzieję, że w końcu papież nie będzie papieżem, tylko zajęczy, totalny krigowy, Deus Vultowy zakonnik, piękny Urliś zostanie papieżem. Bardzo dobrze. Urliś, Urliś, wszystko się zgadza. O, naprawdę.
I widać, że Polak współpracuje z tym przebrzydłym Osmanem bandyckim jednym. Osmanowie zaatakowali Węgry. I teraz pytanie, czy mam bronić te Węgry. Armia osmańska idzie. <laughs> No dobra, no musimy odpowiedzieć, no. Musimy odpowiedzieć, no będziemy bronić chrześcijan przed inwazją muzułmanów. Tak trzeba. Tak nakazuje obyczaj. DEUS VULT. Zginiemy wszyscy, Osman idzie. Powiedz chociaż, że jest krucjata na Osmana, nie? Bo... A Anglia jest papieżem, owy bandyci jedni. Na szybko spisujemy z Polakami, bierzemy tylko Lublin. Dlaczego Lublin? Bo tam jest centrum handlowe, a jak centrum handlowe, to wiadomo, że ona przyciąga pewną mniejszość, która lubi pieniążki, a my jako zakonnicy powinniśmy się nimi również zaopiekować. W ogóle następny DLC będzie mocno rozbudował tą mniejszość. Kto wie, o jaką mniejszość chodzi, co lubi pieniążki, centra handlowe i pożyczki, można napisać w komentarzach. Zobaczymy, czy wszyscy myślimy o tym samym. Malarz z Wiednia też ich pewnie kojarzy. <laughs> Dobra, zakończ, bo zbanują zaraz na nowym kanale. Dobra, pięknie. O, armia osmańska przybyła, właśnie wkracza na Wołoszczyznę. Austria broni! Austria broni Węgry! Jest nadzieja razem z cesarzem Ej, czekaj, czy jeżeli ja walczę z cesarzem, to znaczy, że ja mogę? Ja mogę. Może by tak porzucić na chwilę Węgry i sprawę węgierską na rzecz naszych ambicji. O, znowu byśmy z Polską walczyli. Jak miło! Możliwości widzę w tym zakonie krzyżackim. Co tutaj taksys, co tutaj taksys, trzeba płacić na tego. <laughs> Say what, we can hear you. Nie po to budujemy zamki, żeby bronić się jakiegoś lokalnego plebsu. Nie no, damy radę, no trzeba płacić, trzeba płacić. Nie podoba mi się zdjęcie Bastylii rewolucji francuskiej. Będzie rewolucja zakonna. O Jezu, czy właśnie 30 tysięcy Osmanów przemierza Lwów? Podoba mi się, że ta koalicja antyosmańska tak sobie biega w pojedynczych staczkach. Mega mi się to podoba. No to trzeba płacić, trzeba płacić na wielkie wojny, dokładnie. Zamach stanu. Livonian Order, zakonnicy z Livonian Orderu, czytaj kawalerów mieczowych, czytaj tego fioletowego naszego papeta, dokonali zamachu stanu, dowodził nimi nasz doradca wojskowy, szpieg jeden, Leopold Wilhelm von Ambringen. No i niestety udało im się. Udało im się doprowadzić do obalenia obecnego wielkiego mistrza. Prawdopodobnie wypadł przez to okno. <laughs> Wypadł przez to okno, jak to zające lubią robić najbardziej. I Liwończycy, zakonnicy z Livonian Orderu przejęli 100% wpływów. Ile u nas mieli? Aha, okej. No to może nic dziwnego, że postanowili się lekko zbuntować i przeprowadzić mały zamach stanu. Ale no wybrali bardzo dobry moment, kiedy walczymy z... Właściwie walczymy... No walczymy, de facto walczymy.
A Wielki Mistrz, przypominam, oblega... Tak, Wielki Mistrz jest pod Moskwą i oblega fort w Możajsku, także wypadł prawdopodobnie z namiotu. Nie wiem, ilu piętrowy był ten namiot, że zginął podczas tego. Chyba że oni akurat wbiegali do zamku, szturmowali zamek. Właśnie, to był szturm na zamek, na fort w Możajsku i dowódca miał wspomagać, National Manpower miał ogarniać, żeby więcej żołnierzy się mieściło na polu bitwy. I on go zrzucił go podczas... O Jezus! No i zginął. I mamy nowego Urlisia, szóstego. Czekaj, to był ten Urliś? Aha, nie, to dziedzic był. A tu był w ogóle... No, dobra. No powiedzmy, naciągana historyjka, ale niech będzie. Okej. O, 305, 305 albo 144. No, ja bym chciał bardziej to 144 niż to 305, tak mi się wydaje. Zobaczymy. No dobra, jest 144. No ja jestem prostym zakonnikiem. Widzę Urlisia, bierę Urlisia. No, ale ciężkie czasy nastały. Mieliśmy pięknych przy tych wielkich mistrzów, a teraz... I mają 100%. A nie, tylko dostali 100%, okej. Myślałem, czyli wyrównało się mniej więcej. Myślałem, że im da 100% wpływów całkowicie, a to po prostu ze 100% przeskoczyło troszeczkę. Okej, okej, wybaczam, nie osądzam, ale piękny zamach stanu, podoba mi się. Skoro jesteśmy już we Moskwie, to moglibyśmy ją spalić tak pro forma. Dobra, trochę przyciągnęła się wojna z Moskwą, ale myślę, że możemy spisować, bierzemy pięknie dużo rzeczy. Ile mam jeszcze Warscora? Może... Jeszcze mogę prowincji nabrać. Dobra, cyk, spisowane pięknie. Jezus, ale ta interwencja mi się podobała. Dobra, i teraz pytanie, czy my ratujemy Węgry, czy wbijamy się w Pomorze? Dobra, i pisujemy również z Litwą, tworząc piękny zakon kijowski. O, jaki piękny zakon kijowski powstał. Podoba mi się to. Trzy piękne zakony. Ach, nice. Daj mnie, proszę ja ciebie, 1200 dukatów. Boże, ta wielka debata zawsze po wyborze no wielkiego nowego mistrza jest piękna, jest po prostu piękna. 1200 dukacików. Dobra, i wielka armia zakonna rusza na Węgry, aby pomóc katolikom w obronie przed muzułmańską inwazją. Mam nadzieję, że... Jezus, ile oni mają armii? Że Kijów to stankuje i innego pomysłu nie mam. Oho, odbiliśmy Peszt i wojska osmańskie chcą się wbijać. Dyscyplinka by się przydała. Daj tą dyscyplinkę. Mogłem odpalić boosty, czy ja chcę odpalić? No nie, no to jest nie pierwsza i nie ostatnia wielka wojna z Osmanem, także ja bym na razie te buściki zachował. Aha, aha, jak to wygląda? 105 do 117, 4,6 do 4,5, 1,5 do 1,7. Okej, oczywiście 6 do 0. Urliś nie umie rzucać kostkami.
Ale ta bitwa powinna być na luzie wygrana. Piękne zwycięstwo, piękne zwycięstwo. Pierwsze zwycięstwo chyba katolickiej armii nad wojskami muzułmańskimi. Podoba mi się to. A, bardzo niedobrze, wbili się w fort. Czy to jest -1? Czy my chcemy stąd się... Nie, bronimy, bronimy oblężenia, nadchodzą wojska. Tu jest 20 tysięcy zakonników i kilka tysięcy. Na południe, gdzie uciekasz tym Austriakiem? Bitwa! Czy my damy radę? Możliwe, że nie. Czy w ogóle zdążą te posiłki? Zdążyły. Zdążyły te posiłki. Jeszcze jakby Austriak wrócił tą swoją armią, a nie gdzie biegał nas gdzieś niepotrzebnie po północy. Wygrać nie wygramy raczej tego. W ogóle kijowski zakonnik dowodzi. Przypomnę, że to są zakonnicy katolicy teraz. No wygrać nie wygramy, ale możemy się wycofać. Możemy się... Aha, no armia węgierska sobie od tak chodzi. Dobra, wycofujemy się. Nie przełamaliśmy linii Karpat, niestety. Ej, bo mi event zasłonił. Aha, armia węgierska. Zobaczmy na armię węgierską. Fajnie. I to mamy za was umierać. Wymusimy bitwę. Wymusimy dużą bitwę, ale z połową armii osmańskiej. Mam nadzieję, że te 50 tysięcy nie zdąży dojść, bo jak dojdzie, to mamy przerąbane, ale z tymi dwoma staczkami możemy spróbować wygrać. Skoro to jest dwa... Czy ja sam walczę w tej wojnie? Gdzie są armie Austro-Węgier, ja się pytam. Nie, żebym był nachalny czy coś, ale gdzie są armie Austro-Węgier? No panowie, no szanujmy się troszeczkę. Ja w tej wojnie umierać nie muszę. Musimy to wygrać, zanim dojdą posiłki. Jak dojdzie te 50 tysięcy, to ja się... Dobra, wygraliśmy. Pierwszą bitwę wygraliśmy. Dobra, straty są wyrównane. Teraz trzeba by jeszcze... <laughs> Okej, ale ostatecznie nie wygrałem, bo oni będą cały czas dochodzić. Tą bitwę jeszcze też możemy wygrać w teorii, chociaż nie, moralki się nie zdążą odnowić, prawda? Moralki się nie zdążą i Iskander Kalandi pokona Urlisia VI. Chociaż może nie, niestety przegraliśmy. Oni Austrię wypisowali, a my przegraliśmy tę wojnę. Okej, czyli cesarz ucieka z wojny. Co my powinniśmy zrobić w tym momencie? No, przepada nam okazja, bo teraz Austria odpowie. Chciałbyś White Peace'a? No prawie chciałbyś White Peace'a. Prawie. Okej, zakończyła się <laughs> wielka wojna. No szkoda, że ta nasza koalicja 3 zakony i trzech żbiczków katolickich nie dał rady Osmanowi. No ale cóż, jak tylko nasi zakonnicy walczą. I jedna prowincja, no dobra, uratowaliśmy tak, że tylko jedną prowincję Rigomes. Rigomes, nie mam bladego pojęcia, co to jest, prawdopodobnie już to zmieniło nazwę na osmańską, znaczy turecką, już się nie dowiemy, ale udało się. Przeżyliśmy jakoś. Pierwsza wojna z Osmanem, uuu!
Dlaczego Kastylia ma nas na rywalu? Naszym nowym rywalem będzie Dania, bo ja chciałem troszeczkę Bałtyku pocisnąć. Nawracaj dalej żbiczków. W ogóle mamy 1517 i dalej się nie striggerował kolonializm. Może dlatego, że Portugalia umiera? Ale nie, czemu wy nie kolonizujecie? Czemu się kolonializm nie triggeruje? Halo? Okej, także myślę, że na dziś starczy tych emocji. Była wojna z Osmanem, więc odcinek mam nadzieję nie przymulał. Jak tak patrzę z lotu zajęczego ptaka zająca, którego wyrzucili przez okno, taki spadający zając, jak on tak sobie spada, to patrzy na mapę świata w locie. To powiem wam, że nawet całkiem ładnie wyglądają ta Unia Trzech Zakonów. Livonian Order, Teutonic Order i ten powstający kijowski zakon. Co prawda zaraz będzie 10. administracyjna, więc w teorii moglibyśmy zjednoczyć nasze dwa ordery i to chyba zrobimy, tylko najpierw sobie odpalimy wszystkie misje po kolei, bo tutaj jest to trzeba zrobić, bo to są darmowe rzeczy, trzeba Armarienburg rozbudować, cyk, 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 także może w kolejnym odcinku zjednoczymy Livonian Order i Teutonic Order. Może tak być, może tak być. A tutaj wam natomiast podziękuję za uwagę, łapek w górę, soczysty komentarz, przypominam o Patronite, dziękuję wszystkim patronom, zapraszam na Discorda, zapraszam na Facebooka, zapraszam na fanpage'a, zapraszam na streamy, zapraszam na pierwszy główny kanał, łapek w górę, soczysty komentarz, trzymajcie się na razie, elo!